Odwołany sprint i kolejne problemy Jorge Martina. Zapraszam Was do streszczenia wyścigu o Grand Prix Australii. Zacząć należy od tego, że struktura tego weekendu była trochę inna niż w pozostałych wyścigach, ponieważ już w sobotę odbywał się wyścig główny, a to ze względu na bardzo kiepskie warunki atmosferyczne. Próbowano tego uniknąć, żeby chociaż sprint mógł się w tą niedzielę odbyć i początkowo przenieśli ten sprint na niedzielę, po to, żeby po prostu ten wyścig główny się odbył i odbył się w sobotę, o nim porozmawiamy sobie za chwilkę, a jeśli chodzi o sprint, został przeniesiony na niedzielę, potem został jeszcze cofnięty o godzinę wcześniej, ale nic to nie dało, ponieważ warunki atmosferyczne nie pozwoliły na komfortowe rozegranie tego sprintu i sprint ostatecznie został po prostu odwołany. A teraz już przechodzimy do streszczenia naszego wyścigu. No i tak jak mówiłem, mamy wielkie problemy u Jorge Martina w ten weekend ze względu na to, że on prezentował się wyśmienicie. Cały weekend wyś-, prezentował się wyśmienicie, świetne kwalifikacje, świetny start, świetny w ogóle wyścig, super tempo, siedem sekund przewagi sobie wyrobił, ale ze względu na po prostu kiepski dobór opon na ten tor, niestety połączenie opon hard soft sprawiło, że mimo tego, że wyrobił sobie on siedmiosekundową przewagę, to dość szybko ją niestety stracił, bo na ostatnim okrążeniu tuż na plecach miał czterech innych riderów i było to problematyczne, ponieważ opony były tak zjechane, że on po prostu nie był w stanie się bronić. Tempo już nie było tak dobre i po prostu musiał tak naprawdę im ustąpić niemalże, bo nie było przestrzeni w ogóle, żeby się bronić, nie był w stanie się tak składać zakręty jak jego rywale i Jorge Martin dojeżdża dopiero na piątym miejscu. Uratowało go trochę to, że wyścig wygrał jego kolega zespołu Johann Zarco. Johann Zarco generalnie się naprawdę pokazał z bardzo dobrej strony, bardzo dobrze zarządził tym tempem i wyciągnął z tego motocyklu tyle, ile był w stanie i pokonał ostatecznie Pecco Bagnaia, który dojechał na miejscu drugim. Także znów Bagnaia zwiększa tylko różnicę pomiędzy nim a Martinem w klasyfikacji generalnej, ale dzięki Zarco stało się to o pięć punktów mniej, bo taka właśnie różnica między punktowaniem między pierwszym miejscem a drugim. Jeszcze w nawiązaniu do poprzedniego wyścigu, kiedy Wam mówiłem, że Fabio Di Giannantonio zaczyna starać się bardziej pod presją, żeby wywalczyć sobie miejsce w stawce MotoGP na przyszły sezon, to on znów przerasta samego siebie, ponieważ tym razem dojechał na miejscu trzecim, co jest jego zdecydowanie najlepszym wynikiem w królewskiej klasie. Szkoda jedynie, że przez większość sezonu nie był w stanie dowozić żadnych niemalże wyników i dopiero na koniec się obudził, kiedy się okazało, że może dla niego zabraknąć miejsca na gridzie. Mimo to fajnie oglądać Włocha w tak dobrej formie, ponieważ trzecie miejsce i ktoś nowy, wreszcie jakieś nowe nazwisko w tej topce, a nie cały czas Binder, Bagnaia, Martin, Zarco też na początku sezonu się mocno przewijał. Fajnie zobaczyć takie, takie smaczki właśnie jak tutaj Fabio Di Giannantonio na miejscu trzecim, albo jak w Austin mieliśmy Alexa Rinsa na miejscu pierwszym. Generalnie w wyścigu mieliśmy bardzo dużo przetasowań i był to wyścig bardzo ciekawy do oglądania, ale tak naprawdę bez większych historii, bo to był wyścig do oglądania, po oglądaniu sobie mniej więcej takiego wymieniania się pozycjami w środku stawki, ale nie było tam żadnych, powiedzmy, kontrowersyjnych sytuacji tak naprawdę.
W większej historii też ciężko teraz już o taką, powiedzmy, wielką walkę między kierowcami, kiedy tak naprawdę każdy już ustatkował się mniej więcej na, w klasyfikacji generalnej na swoim miejscu i walka taka największa toczy się o miejsce jeden, miejsca jeden dwa. Także poza miejscami top pięć, na czwarty był Binder, o tym nie wspomniałem. Mamy na miejscu szóstym Bezzecchiego, potem mamy Millera, Aleix Espargaro dalej, także bez większych zaskoczeń. Można jedynie wspomnieć, że Marc Marquez i Fabio Quartararo zamknęli punktowaną piętnastkę. To by było na tyle w tym krótkim streszczeniu. Dajcie znać, jak myślicie, jak dalej się potoczy walka o mistrzostwo, czy Bagnaia będzie dalej zwiększał przewagę, czy jednak Martin weźmie się w garść, odrobi i jeszcze ten tytuł Włochowi wyrwie. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, cześć!